But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.
Dzień dobry, cześć, witam Was serdecznie, kochani. W pracowity mega dzień. Ja wróciłam właśnie z roboty, z takiej pracy, wiecie, w mojej pracy i zabrałam się za porządki, bo naprawdę wczoraj już nie mogłam patrzeć na ten cały tutaj sprzęt grająco odtwarzający. Wszystko tak zakurzone, nie mam pojęcia, skąd się to po prostu wzięło. No i zaczynam sprzątać dalej jeszcze stoły, kanapy do umycia i tak dalej, i tak dalej. Potem poodkurzam, pozamiatam, pomyję podłogi i zmykam do yy, Ignasia, do Łucji, do pokoju, żeby u nich poodkurzać. Tak jak mówię, właśnie jestem po pracy, zapraszam Was dzisiaj na takiego zwykłego vloga. Nie wiem, ile mi z niego wyjdzie i co tam wyjdzie, ale yy, ja już planuję być w domu. Na pewno wyjdę po dzieciaki, z tego względu też, że muszę yy, nadać jedną paczkę właśnie na Vinted i tyle. Dobra, jeszcze muszę wydrukować etykietę i spakować tą paczkę, więc dobra, zabieram się za robotę, a my widzimy się za chwilkę. Kochani moi drodzy, proszę poratujcie mi i poradźcie, jaki mop kupić. Potrzebny mi mop. Wyobraźcie sobie, że podczas mycia podłóg przed chwilką złamał mi się w pół i mówię tu o samej tej części, wiecie, którą się myje. Ja mam taki mop z wiadrem, co się kupuje, Vileda, taki, co się wyciska w wiadro. Super, jest fajny i właśnie się zastanawiam, czy ten sam kupić, czy chcecie mi może coś poradzić. Bardzo proszę, bo się zastanawiam, czy dokupić sam mop, skoro wiadro mam, czy kupić już cały zestaw jakiś, może coś fajnego jest teraz na rynku, fajniejszego niż ta Vileda. Nie wiem, będę bardzo wdzięczna, jeżeli polecicie mi coś sprawdzonego, co już testowałyście, czy używacie w domu, jesteście zadowolone. Bardzo proszę. Ja mam w całym domu deski prasowane, bambus prasowany, o, i najlepiej mi się myje takim płaskim mopem, więc... Bo jak mi nic nie poradzicie, to kupię znowu tą Viledę i chyba nawet bez wiadra, bo, bo mam wiadro, to na co mi wiadro drugie. Dobra, idzie mąż, więc chwilkę z nim pogadam i do Was wracam, a ja w tej chwili obieram ziemniaki, bo nawet nie wiecie, o której dzisiaj do pracy poszły. O Jezus, mój mąż jak się rozgada, to ja myślałam, że ja jestem gadułą, ale to po prostu masakra, bez końca. A wiecie, że mamy tą naszą budkę y, sklepową na podwórku, to może po prostu gadać i gadać i gadać do mnie. I wszystko widzi w tym, w kamerze. Jak ja zawsze, pamiętacie, jak, zawsze, pamiętacie jak Wam mówiłam, że patrzę w kamery? No, no to właśnie na tym to polega. Dobra, ale do sedna. O mopie Wam powiedziałam. A, że nie wiecie, o której ja dzisiaj pracę zaczęłam. Ja już o piątej rano byłam w pracy. O piątej rano. Wstałam dzisiaj czwarta piętnaście, ogarnęłam się, umalowałam, przygotowałam śniadanie dzieciom do szkoły, spakowałam, już mąż się dalej zajął dziećmi, w sensie śniadania normalne w domu i tam ubieranie ich, dopilnowanie tego, żeby wyglądały ok.
<clears throat> Dlatego, że musiałam być tak wcześnie, bo dzisiaj mieliśmy po prostu umówionego przedstawiciela handlowego, który jest naszym znajomym i z tego względu poszliśmy mu na rękę, on musiał zaliczyć nasz punkt, a też musi dzisiaj wcześniej skończyć pracę, więc my się troszeczkę wcześniej ogarnęliśmy, żeby się z nim spotkać. To już ja razem z nim kawę wypiłam i tak naprawdę bardzo wcześnie byłam w pracy, dlatego też trochę wcześniej jestem w domu i mam czas, żeby tutaj ogarnąć dom, tak naprawdę mam półtorej godzinki, no już nie, już pół. Ale wiecie, przygotować obiad. Dzisiaj robię takie mielone kotlety, ale takie mega proste, czyli mielony ten indyk, to jest chyba pierś z indyka mielona, ją w Lidlu kupuję. Dodatkowo cebulka podsmażona, ząbek czosnku wciśnięty, dosypałam bazylii, słodkiej papryki, soli, no i to wszystko, wiecie, dy, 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 z jajkiem. Ja pół jajka dałam, dlatego że miałam takie rozbełtane w kubeczku, więc pół jajka dodałam i troszkę mielonych płatków kukurydzianych, bo ja nie mam bułki tartej. No i uformowałam kotlety, będę je smażyć już jak dzieci będą, a ziemniaki włączę do gotowania, jak będę po dzieciaki wychodzić. No tak jak mówię, ciut wcześniej, żeby tą paczkę nadać. Dobra, mi jeszcze zostało tak naprawdę poodkurzanie na górze w pokoju i, mm, i będę co? I spakowanie tej paczki, bo tego nie zrobiłam. Tak ogarniałam, sprzątałam dół i właśnie obiad przygotowałam, więc już spokój, buraczki dzisiaj ze słoika, więc tutaj surówki nie muszę żadnej przygotowywać. Dobra, pokażę Wam jeszcze, jakie fajne buciki kupiłam Łucji na Vinted, ale nowe całkowicie. I jakie fajne buty kupiłam Ignasowi, tyle że kupiłam mu dwie pary w Reserve, ale w jednej parze już poszedł do szkoły, więc y, może karton po nich został. Nie, słuchajcie, pierwszy raz przyszły mi buty, właśnie zapomniałam powiedzieć, z Reserve, spakowane w takie ładne materiałowe woreczki, a nie w kartony, słuchajcie, więc taka, tak troszeczkę inaczej. No ale może mam jakiś obrazek tych butów, jak nie, to jak Ignaś wróci ze szkoły pokażę, mam nadzieję, że będą z, jeszcze zdatne do pokazywania. Dzisiaj w szkole też mają dentobus, więc dzisiaj badane mają zęby dzieciaki. My jeździmy do dentysty, więc wiem, że tam się nic nie dzieje, ale, ale mają ten dentobus. Zobaczymy, czy Łucja da się w ogóle zbadać, bo z nią to bardzo różnie bywa, jeżeli chodzi o dentystę. No dobra, nie przedłużam, ogarniam dalej.
No i jestem, idę, standardowo na tym chodniku dla Was nagrywam. Zmierzam właśnie z paczką do paczkomatu, a potem na przystanek po dzieciaki, bo to już czas, nawet troszkę za późno wyszłam. Mam nadzieję, że do tego paczkomatu zdążę. Na szczęście jak jedzie autobus, to widzę pod paczkomatem, więc będę biec w razie co. Na szczęście to tylko jedna paczka do nadania. Dziękuję Wam wszystkim, którzy polecili mi założyć Vinted, bo to było genialne, naprawdę. Tyle rzeczy sprzedaję, że to jest coś niesamowitego. Tutaj to mówię, jedna to szok, ale tak wczoraj na przykład niosłam kilka paczek, przedwczoraj kilkanaście, więc tak wyglądają teraz moje dni handlu z Vinted. Dobra, ale nie przedłużam. Uciekam do paczkomatu, jestem zdyszana jak pies. Oh my god, dzień dobry, dostałam dwa piórka, witam na Was następnego dnia. Standardowo nie mogłam zakończyć vloga. Słuchajcie, lecimy do domu, pokażę Wam te budki, o których wczoraj Wam mówiłam. Zrobimy kawę.
Yy, usiądziemy i ja lecę do pracy, więc zakończymy tego vloga. Jeszcze chwilkę do Was pogadam i, i tyle. Matko, jak się zrobiło strasznie, a ja czapki nie wzięłam. Czemu?
With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo.
Dobra, jestem ponownie jeszcze przed wykonaniem makijażu i tak dalej. Słuchajcie, tak naprawdę dzisiaj małe opóźnienie, za pół godzinki wychodzę do pracy, ale chciałam Wam, wczoraj Wam mówiłam o tych butach i dzisiaj Ignacy nie założył tych butów, więc mogę Wam pokazać dwie pary. Jedna para to są noszone, dlatego nie wyglądają może super, bo tak jak mówię, w nich chodził. Kupiłam mu teraz buty w Reserved i właśnie te były przecenione ze stu trzydziestu na, ze stu trzydziestu na sześćdziesiąt, pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, za nie dałam. I one były właśnie opakowane w takie worki, co właśnie mnie zdziwiło, bo zawsze buty dostaję w kartonach. A druga para butów to już takie bardziej wiosenne, tamte też nie są ocieplane, on właśnie teraz w nich chodzi, a drugie prezentują się takie, one były przecenione ze stu dziesięciu, sto dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć na pięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt, tak się prezentują. Jaki rozmiar stopy, nie? dziesięć lat jeszcze nie ma, już ma stopę trzydzieści sześć. No więc myślę, że będzie miał dużą nóżkę mój syn. Będę mogła od niego buty do biegania pożyczać. Natomiast Łucji kupiłam buty typowo wiosenne na Vinted, nowiutkie. Mm, zaraz Wam je pokażę. O, takie urocze z psim patrolem, buciki. Ja chyba dałam za nie czterdzieści złotych razem z wysyłką. No i co, no cieszymy się, że jest tutaj psi patrol, są kolorowe, na pewno jej się spodobają, szczególnie, że tutaj jest Sky i Everest, a nie jakieś tam, mm, jak ja to mówię, yy, chłopięce pieski, wiecie o co chodzi, dobra. Więc takie butki ostatnio butów nakupowałam, a a propos butów, to y, możecie się spodziewać, że po tym filmie pojawi się y, taka moja kolekcja butów. To nie będą buty nowe, tylko mm, moje ukochane buty wiosenne. Po prostu przegląd mojej szafy i chcę tam, tam w tamtym filmie Wam też powiem, jakie mam plany dotyczące jeszcze butów na wiosnę. No więc tak, no i co jeszcze Wam chciałam powiedzieć? A, widzieliście, poszatkowałam kapustę, jak wróciłam, bo dzisiaj robię taką młodą kapustę duszoną po prostu i do tego będą ziemniaczki i młoda kapusta będzie, powiem Wam, ze wszystkim. Troszkę wędlinki, troszkę kiełbaski, czyli taki bigos z młodej kapusty i do tego ziemniaki. Taki dzisiaj plan na obiad. A ja w tej chwili, słuchajcie, idę się ogarnąć, idę się pomalować, jakoś tak, wiecie, polepszyć swój wygląd i zmykam do pracy.
No to nic. A, jeszcze jedno. Przyszłam do Łucji do pokoju. Skoro mówiłam o Vinted, to ja jeszcze na Vinted, słuchajcie, zamówiłam ostatnio Łucji książeczki, bo już troszeczkę nie miałyśmy co czytać yy, i moja siostra zamówi inny, inne części, a później się powymieniamy. Powiem Wam, że Martynka, seria bajek o Martynce, to jest moje dzieciństwo. Moja mama mi i mojej siostrze czytała i mam ogromny sentyment i jakoś niechcący przeglądając bajki na Vinted właśnie, trafiłam na tą Martynkę i u jednej sprzedającej kupiłam pięć, sześć. Kupiłam Martynkę i Dzień Mamy, Martynkę i Spotkanie z duchami, Martynka tańczy, Martynka w podróży, Martynka i króliczek, Martynka i wróbelek. To były bajki, które mnie zachwycały, jak, zachwycały, jak byłam mała. Tak jak mówię, mama nam je czytała. Dla mnie ilustracje w tych bajkach, tak zapamiętałam i tak właśnie wyglądają, są po prostu przepiękne. To, jaka ta Martynka jest piękna, urzekało mnie jako dziecko i do tej pory tak mam. Obrazki są po prostu przepięknie, jest przecudnie ilustrowana. No i to są takie dość krótkie, no może nie za krótkie, ale raczej dość krótkie historyjki. I widzę, że to była jakaś seria, bo tutaj mamy numery tych książek, było ich znacznie więcej. I jest dużo, dużo ich do kupienia właśnie na Vinted w fajnych cenach, bo ja za komplet sześciu zapłaciłam trzydzieści złotych, więc super. Yy, a siostrze muszę podać, jakie ja mam tytuły i ona zamówi inne, tak się umówiłyśmy właśnie, że jak mi przyjdą, to jej podam, co jej przyszło i, yy, i ona zamówi inne, będziemy się wymieniać, bo my często tak robimy właśnie z książkami dla dzieci, że Sar, Sarze już jak się nudzą książeczki, to siostra mi pakuje, a ja pakuję te, co Łucji już się nudzą. Wiecie, po prostu już się stają oklepane, ile można czytać w kółko jedno i to samo, jak to było na przykładzie Kici Koci, która po prostu tak mi zbrzydła, powiem Wam, tyle mamy części Kici Koci i dla mnie fajne książeczki, bardzo miło nam się czytało, ale jak się czyta setny raz jedno i to samo, to jest po prostu yy, jedyna książka, którą czytamy prawie że codziennie i nie nudzi się. Jest to Muminki Wielki Słownik Obrazkowy. Powiem Wam, że dzięki niemu Łucja tak szybko łapie angielskie zwroty, no po prostu to jest niesamowite. Ja mówię, Łucja, Mimbli, coś się śni. Ona, Mimble has a dream. Albo nie wiem, no, no przeróżne zwroty, ja po prostu już nauczyła się na pamięć. Chodźcie, uczeszmy włosy, umyjmy zęby. Już nie mówię o zwykłych po prostu słówkach, bo są tutaj właśnie i zwroty, i słówka, wszystkie związane z muminkami, ale na pewno pomagające później dzieciom, bo mamy tutaj koc, poduszka, łóżko, ale mamy też muminek już się budzi, poranny prysznic, potargamy włosy, rozczeszmy włosy. I ona bardzo często teraz do mnie zwrotami w ogóle mówi po angielsku dzięki tej książce, więc do tego wracamy codziennie. A książka, która mega nam się ostatnio podobała i też była parę razy wyczytana przez nas, to Trzy małe piratki. I to jest książka właśnie Saruni, czyli mojej siostry córki. I my ją dostałyśmy i Łucja na początku nie, nie chciała się przekonać, dwie strony przeczytała na inną książeczkę, inną. A jak się w końcu jakby oswoiła z tą myślą, że chodź spróbujemy, przejdźmy dalej, no niestety się rozklejają kartki, to no zakochała się w tej całej historii trzech dzielnych syrenek, które walczą po prostu o uwolnienie syren z szpon wrednej, nie pamiętam jakiej, jakiejś tam płastugi. Śmieszna, waniliowa płastuga, o to był kapitan właśnie. Więc taka książka Trzy małe piratki dla każdej dziewczynki, coś mega fajnego, jeszcze tym bardziej dla takich odważnych dziewczynek, jak to jest moja córka, bo moja córka to jest taki, wiecie, kawał baby, nie taka słodka księżniczka, absolutnie nie, absolutnie nie. Myślę, że z nią po prostu dopiero się problemy zaczną, bo jak Ignacy chodził do przedszkola, do szkoły nic się nie działo, a Łucja chodzi tylko do przedszkola, dopiero zaczęła swoją edukację i ja już nie jeden telefon miała, że, że Łucja czegoś nie chciała, nie słuchała się i tak dalej, więc częsty, to jest częsty problem, dużo rozmów jeszcze nas czeka, już dużo za nami, a jeszcze bardzo dużo przed nami, więc życzcie mi cierpliwości. Dobra kochani, teraz to ja już naprawdę uciekam, czas nałożyć coś na twarz, uczesać się i lecieć do pracy. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa!